Hej, witam was na kanale Ekranizacje. W tym tygodniu nadrobiłem odcinki z serii, które w jakimś tam stopniu mnie nie urzekły. Tak tylko, aby sprawdzić, czy poziom się podniósł, czy raczej odpada. A i oczywiście kontynuowałem oglądanie serii, z którymi jestem na bieżąco, takimi jak Zapiski Zielarki, Shangri-La Frontier, Loop siedem, Mashle, Solo Leveling, Sasaki dwa P, Chan, Undead Unluck, Nozumanu Fushi, The Wrong Way to Use Healing Magic, Sousou no Frieren, Shaman King i wiele, wiele innych. A jak wam minął tydzień? Jak podobały się odcinki oglądanych przez was serii, licząc od zeszłego piątku? Napiszcie w komentarzach, bo mi, jak mam być szczery, w tym tygodniu za mało emocji. Większość odcinków była jakaś taka przegadana, a i info fabularne, które dostaliśmy, nie wydawało się kluczowe. Co tu dużo mówić, mogło być lepiej. Ja mam dla was kilka newsów, nie wszystkie pozytywne, no i myślę, że tak jak ostatnim razem zwieńczymy sobie odcineczek rankingiem odcinków z tego tygodnia według A N N. Jeszcze nie do końca opanowałem dokładnie poruszanie się na tej stronie, ale z tego co zauważyłem, jest to w tej chwili największy serwis taki raportujący o newsach. piętnastego marca zadebiutuje na ekranach seria The Perfect Price Love Me Side Character. Pierwszy odcinek ma pojawić się na platformie Colmic, zaś drugi dopiero po miesiącu, czyli jakoś czternastego kwietnia, a wszystkie kolejne w soboty co tydzień. Vampire Dormitory ma zadebiutować siódmego kwietnia. Znamy już grafikę promującą, widzicie ją na ekranach. Seria ma swój debiut na Tokyo M X i Nippon T V. Whisper Me a Love Song Yuri ma mieć premierę trzynastego kwietnia i tak jak przy poprzednich powinniśmy mieć na ekranach grafikę promującą. Trzeci sezon Irregular at Magic School zaczyna wychodzić piątego kwietnia i tutaj z mojej strony kolejna rzecz do nadrobienia, bo nie oglądałem jeszcze drugiego sezonu i mam dylemat, bo mój dobry kumpel odradza mi i jego zdaniem drugi sezon jest słaby w porównaniu do pierwszego, a co za tym idzie, tego drugiego nie warto oglądać. Co wy o tym sądzicie? Newgate, czyli z założenia kolejny klon S A O, ma mieć premierę trzynastego kwietnia, nawet grafika promocyjna podobna, ale pewnie będę to sprawdzał. Ósma edycja nagród Crunchyroll odbyła się drugiego marca i zbiera swoje żniwa. Najwięcej nominacji, nie mylić z największą ilością nagród, to aż dwadzieścia pięć nominacji po stronie Chainsaw Man. Nominacje obejmowały serie, które wychodziły w przedziale październik dwa tysiące dwudziestego drugiego a wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja jeszcze tylko zaproszę Was do subskrypcji i lecimy z nagrodami. W kategorii Anime Roku pierwsze miejsce zdobywa Jujutsu Kaisen. Już nie pamiętam dokładnie wszystkiego, co w tym momencie wychodziło, ale to wydaje się mieć sens i być adekwatne do moich osobistych odczuć.
Tym bardziej, że tutaj mamy do czynienia raczej tylko z seriami, które były wydawane na Crunchyrollu. Najlepszą kontynuacją serii tutaj bez zmian wygrywa One Piece, to już przez kilka lat z rzędu z tego co się orientuję. Najlepsza nowa seria to Chainsaw Man. Lubiłem tę serię nawet bardzo i patrząc po nominacjach, to nie dziwi mnie, że z nich wszystkich właśnie Chainsaw Man dostał tą nagrodę. Najlepszy film Suzune. Suzume, sorry. Co tu dużo mówić, tak naprawdę tego Suzume nawet nie oglądałem i nie wiem co to do końca jest. Top oryginalne anime Buddy Daddies. Najlepsza animacja Demon Slayer. Tutaj walka musiała być bardzo duża w tej kategorii. Nie licząc Demon Slayera, brały udział takie anime jak Atak Tytanów, Mob Psycho, Chainsaw Man czy Jujutsu Kaisen. Najlepszy projekt postaci to Sayaka Ka- Koiso i Tadashi Hiramatsu z Jujutsu Kaisen. Najlepszy reżyser to Shota Goshozono, także Jujutsu Kaisen. Najlepsze zdjęcia Topei Ito, znów Jujutsu Kaisen. Najlepszy kierunek artystyczny Kojo Eto, Demon Slayer. Najlepszy romans Horimiya. Najlepsza komedia Spy X Family. I to muszę nadrobić. Już od dłuższego czasu myślę sobie, żeby to Spy X Family włączyć, sobie obejrzeć, ale jakoś tak nie mogę się przemóc. Za dużo różnych innych serii jest, które mnie interesują. Najlepsza akcja Jujutsu Kaisen. Najlepsze fantasy wygrał Demon Slayer. W kategorii dramat pierwsze miejsce ma Atak Tytanów. Najlepsze okruchy życia Bocchi the Rock. To jest jakiś taki musical chyba, ale nie oglądałem. Kategoria główny bohater obsadzona przez Luffy'ego z One Piece. Co dziwne, według nich to postać drugoplanowa to Satoru z Jujutsu Kaisen. Czy tylko mi się wydawał jednym z głównych bohaterów? Czy mam jakieś odosobnione odczucia? Najlepsza postać pod tytułem Muszę chronić kogoś za wszelką cenę to Anya z Spy X Family. Najlepsze piosenkę wygrywa Idol. Kategoria opening i ending znów Jujutsu na szczycie. Ewidentnie góruje w tych dwóch kategoriach według reżyserów. I to koniec nominacji, voice acting sobie pomińmy. I dalej przykra sytuacja. Akira Toriyama, twórca mangi Dragon Balla, odszedł z tego świata pierwszego marca. Przegrał walkę z krwiakiem podtwardówkowym, no ale w każdym bądź razie miał sześćdziesiąt osiem lat. Pogrzeb z informacji na Wikipedii odbył się prywatnie i była tam tylko rodzina artysty. Czemu nie ma się co dziwić i z dodatkowych informacji wynika, że dziś dopiero studio oficjalnie powiedziało o końcu życia artysty. W tej chwili pewnie pełno portali plotkarskich o tym pisze i nie ma w tym nic dziwnego. Dragon Ball to pierwsze anime, które obejrzałem ze świadomością, że było to anime. Oczywiście były też inne, takie jak Shaman King już czy Bakugan, Ale to właśnie te Smocze Kule były u mnie pierwszą świadomie oglądaną serią. I tak dochodzimy do rankingu. Oczywiście są to oceny użytkowników portalu A N N i nie ma co brać tego personalnie do siebie. Dodatkowo oceny obejmują konkretne odcinki, a nie całokształt. A o jakich odcinkach mowa, to przedstawię przy każdym z osobna. Ale uwaga! Będzie mocno, bo mamy tu pięćdziesiąt pięć pozycji, czyli z tego co się orientuję, to wszystko co aktualnie wychodzi. Będę tutaj rzucał angielskimi nazwami, bo takie też są na stronie, nie chcę już tego tłumaczyć i tak materiał będzie dosyć długi jak na mnie. Zaczniemy oczywiście od tych najgorszych, a więc pięćdziesiąte piąte miejsce i tutaj chodzi o dziewiąty odcinek The Demon Prince of Mochi House, dwa przecinek osiem na pięć. pięćdziesiąte czwarte miejsce Buchigiri. Chodzi tutaj o siódmy odcinek, ocena trzy kropka trzy na pięć. No nie dziwi mnie to, gdyż to Buchigiri to sam oglądam, tak, nie oglądałem, tylko oglądam, bo cały czas jestem w trakcie i to jest jedno z tych anime, które na początku mówiłem, że według mnie są trochę słabe, no ale patrzę sobie, czy może nie wyjdzie na prostą. pięćdziesiąte trzecie miejsce, tutaj dziewiąty odcinek, mister Villain's Day Off. trzy przecinek trzy na pięć, czyli tak samo jak Buchigiri. Nie wiem, co to jest za anime, okładka mnie nie, nie zainteresowała i raczej nie będę tego oglądał. pięćdziesiąte drugie miejsce, Classroom of the Elite, trzy przecinek cztery na pięć dla dziesiątego odcinka. No tutaj troszeczkę się zdziwiłem. Oglądam to Classroom of the Elite i no nie wydaje mi się to aż takie słabe. Chociaż może faktycznie ten ostatni odcinek, tak jak mówiłem, trochę przegadany, mało w tym akcji, mało dowiadujemy się nowych informacji, w sumie to nic się nie dzieje. pięćdziesiąte pierwsze miejsce, Cherry Magic thirty Years of Virginity Can Make Up a Wizard. Bardzo długa nazwa, nie wiem dlaczego tyle anime ma takie długie nazwy. Czy to o czymś świadczy? No w tym wypadku na pewno nie o tym, czy jest dobre. Odcinek dziewiąty z oceną trzy i pół na pięć. pięćdziesiąte miejsce The Foolish Angel Dance with the Devil. trzy przecinek sześć na pięć dla dziewiątego miejsca, dla dziewiątego odcinka, przepraszam bardzo. czterdzieste dziewiąte i tutaj znów ząg z mojej strony, Sasaki and P. trzy przecinek sześć na pięć dla dziewiątego odcinka. Nie wiem dlaczego to jest tak nisko. Według mnie to anime ma dosyć ciekawą koncepcję. No nie wiem, no mi się przyjemnie to ogląda. No nie jest jakieś takie górnolotne, ale fajnie się to ogląda tak na rozluźnienie po prostu, żeby oderwać głowę i czasem sobie coś, coś tam włączyć przed snem, czy tam No w sumie przed snem tylko. czterdzieste ósme miejsce Delusional Monthly Magazine trzy przecinek sześć na pięć. I tu dla dziewiątego odcinka. czterdzieste siódme miejsce Metallic Roach trzy przecinek siedem na pięć dla dziewiątego odcinka. czterdzieste szóste miejsce My Intentional Death Ability is So Overpowered trzy przecinek siedem na pięć dla dziesiątego odcinka. czterdzieste piąte miejsce Ninja Kamui trzy przecinek siedem na pięć dla czwartego odcinka. czterdzieste czwarte miejsce Ishura trzy przecinek osiem na dziesięć na pięć dla dziesiątego odcinka. czterdzieste trzecie miejsce Bottom Tiger Character Tomozaki Two Stage trzy przecinek osiem na pięć dla dziesiątego odcinka. czterdzieste drugie miejsce Meiji Gekken tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty trzy przecinek osiem na pięć dla ósmego odcinka. czterdzieste pierwsze miejsce Fluffy Paradise trzy przecinek osiem na pięć dla dziesiątego odcinka. czterdzieste miejsce Blue Exorcist trzy przecinek osiem na pięć dla dziewiątego odcinka. Właściwie to Ao no Exorcist, czy tam Blue Exorcist, no oglądam cały czas, no nie wydaje się aż takie słabe. Co dalej? trzydzieste dziewiąte miejsce Case Closed trzy przecinek osiem na pięć, tysiąc sto piętnasty odcinek. trzydzieste ósme miejsce Tales of Wedding Ring trzy przecinek osiem na pięć dla dziewiątego odcinka. Doktor Ellis na trzydziestym siódmym miejscu The Royal Lady with the Lamp, znaczy doktor Ellis The Royal Lady with the Lamp trzy przecinek dziewięć na pięć dla dziewiątego odcinka. Ja bardzo lubię to anime, boli mnie, że jest tak nisko, bo dałbym je wyżej w porównaniu do reszty, które tutaj przedstawiają. trzydzieste szóste miejsce High Card trzy przecinek dziewięć na pięć dla dwudziestego pierwszego odcinka. Nie wiem, nie wiem co to. trzydzieste piąte miejsce Synduality Noir trzy kropka dziewięć na pięć dla dwudziestego pierwszego odcinka. trzydzieste czwarte miejsce The Strongest Tank A Labyrinth Ride. Chyba gdzieś tu popełniłem błąd czytając, ale mniejsza. trzy przecinek dziewięć na pięć dla dziewiątego odcinka. This Time for Torture Princess cztery na pięć dla dziewiątego odcinka. Hokkaido Girls are Super Adorable cztery na pięć dla dziewiątego odcinka. Sengoku Youko cztery na pięć dla dziewiątego odcinka. Ale tu tych dziewiątych odcinków się porobiło i będzie więcej. trzydzieste miejsce The Wrong Way to Use Healing Magic cztery na pięć dla dziewiątego odcinka. The Unwanted Undead Adventure cztery na pięć dla dziewiątego odcinka. dwudzieste ósme miejsce Firefighters Daigo cztery kropka jeden na pięć dla dwudziestego odcinka. dwudzieste siódme miejsce Ragna Crimson cztery kropka jeden na pięć dla dwudziestego odcinka. I tutaj bardzo się zdziwiłem, gdyż Ragna Crimson to jest jedno z tych anime, które uważałem, że nie są aż tak specjalne. Znaczy się, Żeby tego źle nie odebrać, to anime jest fajne, ale nie jest na tyle fajne, na ile bym się spodziewał po nim, żeby było. dwudzieste szóste miejsce i tu w ogóle ząg, bo na polskich stronach to anime zazwyczaj ma pierwsze miejsce albo drugie miejsce, no generalnie w czołówce w top dziesięć zawsze jest. dwudzieste szóste miejsce Solo Leveling cztery kropka jeden na pięć dla ósmego odcinka. dwudzieste piąte miejsce Shangri-La Frontier cztery kropka jeden na pięć dla dwudziestego pierwszego. I z tym Shangri-La to też trochę tak dziwne, bo w sumie ten dwudziesty pierwszy to jeden z ciekawszych odcinków, co się działy. Ta walka się skończyła, oni tam się dzielą itemami i tak dalej, i tak dalej. No, mnie to kręciło. Mi się podobało. dwudzieste czwarte miejsce Banished from the Heroes Party cztery kropka jeden na pięć dla dziewiątego odcinka. dwudzieste trzecie miejsce The Fire Hunter cztery kropka jeden na pięć dla osiemnastego odcinka. dwudzieste drugie miejsce Tsukimichi Moonlight Fantasy dwadzieścia jeden. Co ja też gadam? Za dużo tych miejsc po prostu. cztery kropka jeden na pięć dla dziewiątego odcinka. dwadzieścia jeden Gushing Over Magical Girl cztery kropka jeden na pięć dla dziesiątego odcinka. dwudzieste miejsce The Witch and the Beast cztery kropka jeden na pięć dla ósmego odcinka. dziewiętnaste miejsce The Weakest Tamer Began a Journey to Pick Up Trash cztery kropka jeden na pięć dla ósmego odcinka. osiemnaste miejsce Villains Level dziewięćdziesiąt dziewięć cztery kropka dwa na pięć dla dziewiątego odcinka. siedemnaste miejsce Mashle cztery kropka trzy na pięć dla dwudziestego odcinka. szesnaste miejsce One Piece cztery kropka trzy na pięć dla tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego odcinka. piętnaste Seven Times Loop cztery kropka trzy na pięć dla dziewiątego odcinka. Także w zasadzie mógłbym tutaj dać, y, takie równa się ten Seven Time Loop, One Piece i Mashle, bo mają dokładnie taką samą ocenę. Zresztą dużo tu jest anime, które mają taką samą ocenę i powinny być na jednym miejscu. Będę musiał to poprawić. Czternaste miejsce Delicious in Dungeon cztery kropka trzy na pięć dla dziesiątego odcinka. Trzynaste miejsce Snack Baus cztery kropka cztery na pięć dla ósmego odcinka. Dwunaste miejsce Wonderful Pleasure cztery kropka cztery na pięć dla piątego odcinka. Jedenaste miejsce Brave Bang Braven cztery kropka cztery na pięć dla dziewiątego odcinka. Dziesiąte miejsce Undead Unluck cztery kropka pięć na pięć dla dwudziestego pierwszego odcinka. Dziewiąte miejsce A Sing of Affection cztery i pół na pięć dla dziewiątego odcinka. Ósme miejsce The Apothecary Diaries cztery i pół na pięć dla dwudziestego pierwszego odcinka.
Siódme miejsce Urusei Yatsura cztery kropka pięć dla trzydziestego drugiego odcinka. Szóste miejsce Card Fight Vanguard Defense cztery kropka sześć na pięć dla siódmego odcinka. Piąte miejsce Kingdom cztery kropka sześć na pięć dla ósmego odcinka. Czwarte miejsce The Danger in My Heart cztery kropka siedem na pięć dla dwudziestego pierwszego odcinka. Trzecie miejsce Chained Soldier cztery kropka siedem na pięć dla dziesiątego odcinka. Drugie miejsce Frieren cztery kropka osiem na pięć dla dwudziestego piątego odcinka. I pierwsze miejsce Kapitan Tsubasa cztery kropka dziewięć dla dwudziestego drugiego odcinka. I zauważcie, że nie ma tu ani jednej serii, która ma pięć na pięć.